Jesteśmy na kolejnej wyprawie z KuczmarTeam. Tym razem pod Chojnikiem. Pierwsza atrakcja na dziś to wejście na zamek Chojnik. Właśnie rozpakowujemy się z busa. Ekipa już zwarta i gotowa i lecimy w górę. Jak tam panowie, samopoczucie?
Bardzo dobrze. Ja jestem naładowany.
Pierwsze wejście u ciebie, Bartek?
Pierwsze. W tym roku przygotowania były lekkie.
W tym roku tak.
Teraz czas na sprawdzian.
Czas na sprawdzian pod wodospadem Podgórnej. Piotruś jak? Bardzo dobrze. Jak tam ekipa?
Dobrze, już gorąco.
Już gorąco, no i bardzo dobrze.
Dzisiaj nasi niektórzy debiutanci wchodzą pierwszy raz. Oczywiście w bardzo malowniczych okolicznościach, czyli nie można lepiej zacząć niż w Przesiece i w wodospadzie.
Oczywiście, że tak, dzisiaj będą debiuty.
Szykujemy się.
Mam nadzieję, że nic nie zgubię.
<laughs>
Tak, tak jest. Przebieramy się i lecimy po Morsowa.
Idziemy teraz się dowiedzieć, jak wrażenia.
No misiaczki!
Opowiadać, jak wrażenia.
Super, następnym razem będzie głębiej.
<laughs> Głębiej?
Głębiej, no na razie było do pasa.
Woda zimna?
Mokra!
Mokra.
Super, no na pewno będę powtarzał. Po to tu przyjechałem. Od razu lekka głowa i respekt, naprawdę.
Powtórzę to, ale już się nie wyrwę.
Zimny prysznic to jest nic w porównaniu do tego, nie? Ale i tak jestem z siebie dumny, że te 3 minuty tam wytrzymałem.
Marta? Było hardkorowo, nie?
Niesamowicie. O.
Piotrek!
Ogólnie petarda.
Petarda. Zimno, nie?
Zimno, a do wytrzymania.
Do wytrzymania.
<laughs> Do wytrzymania. No zajebiście, no nigdzie lepiej nie morsuje się niż w Przesiece, w wodospadzie, pod wodospadem Podgórnej.
Stały...
No, po prostu w takim pięknym klimacie, no nie da się lepiej, no przepięknie, cudownie. Super. To jest nasz hardkorowiec.
Super? Hardkorowiec nasz. Wyczynowiec.
Wyczynowiec.
Leon Zawodowiec.
Zakładamy kaski i idziemy.
Gdzie jesteśmy?
<laughs> No gdzie jesteśmy?
Ha.
Wodospad Kamieńczyka.
Tak jest, Wodospad Kamieńczyka.
Mega, mega, mega atrakcja. Nie mógł się doczekać.
I gruszeczka.
Myślałem, że mnie zostawi.
A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje. A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje. 100 lat niech żyją nam. I jeszcze jeden, i jeszcze. Ale dzisiaj jest petarda, wieje strasznie. Ale jest dobrze.
Rajman! Odpalony. Pomaga się żołnierz powrócić.
To zaraz zwali.
No.
<laughs> Ale to można.
Ale tak.
Tutaj tak.
Proszę zobaczyć, pan ma przygotowane na pewno tego kolorowe szkło w postaci tych pałek.
Stop leaving. You're so plastic and it's tragic just for you.
<laughs> Odwiedziliśmy restaurację Konspira. Jak sama nazwa mówi, rodem z PRL-u. Jest taki piękny wystrój na dworze. Idziemy do mięsnego. Wbijemy się przed kolejkę. Dobry. Dobry, dobry.
Dzień dobry.
Panie, jakieś mięso jest?
Paprykarz jedynie. Nie ma nic więcej.
Paprykarz?
Nie będzie, nic więcej nie będzie.
Nie ma nic więcej?
Nie ma, nie będzie.
Nie ma nic? Panie, no to jak? Nie ma nic?
Nie będzie. O, jeszcze kolejka jest.
Pusto? Nie ma nic? Tam spod lady coś? Nie ma? Nic?
Nic nie będzie.
Nic nie będzie?
Nie, dla pana nie.
O kurczę.
<laughs>
<laughs>